Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług byłego ochroniarza, także Kotnika.
Będę szczery, nie interesuje mnie, kurwa, że ktoś biega za iShowSpeedem. W chuj to mam, stary. Co tam u was, widzowie? Pojebane, co? Jeśli faktycznie miała powód, to dobrze zrobiła? No ale kurwa, stary, niszczenie komuś rzeczy to nie jest, nie jest jakby tym. Nie jest usprawiedliwieniem, kurwa, dla, dla niczego praktycznie.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług byłego także
Tazi będzie się bił, kurwa, w prime? Pojebane, co?
Tazi jest przez Federację hucznie opisywany jako jeden z najbardziej dymogennych streamerów ostatnich czasów, co być może trafnie określa jego postać i rzeczywiście może on dzięki temu nadawać się do freak fightów, a szczególnie specjalizującej się w bardzo mocnych dymach Federacji Prime. Jednak warto mieć na uwadze, że jego transmisje niejednokrotnie przekraczały granice dobrego smaku i ocierały się o patostreamy. Tazi między innymi wbrew woli swojego ojca rozłożył i nalał wody do basenu w domu, co skończyło się ostrą kłótnią transmitowaną na żywo. Innym razem dla tak zwanego kontentu zabrał randomowemu dzieciakowi czapkę na ulicy, a jego ostatnią akcją, która odbiła się szerokim echem, była bitka z domniemanym złodziejem, który chciał mu wejść do mieszkania. Co ciekawe, wygląda na to, że również Natan Marcoń, który jeszcze niedawno dawał sobie małe szanse na swój występ na Fame dwadzieścia dwa, ma pojawić się na tej gali.
Zobaczymy. Zobaczymy.
Jednak nie wiadomo jeszcze do końca w jakiej roli, o czym sam poinformował na swoim Instagramie, jednocześnie zachęcając obserwatorów do kupna biletów.
Kupujcie bilety w ogóle na Narodowy do Fejmu. A dlaczego? Bo się pojawię. A w jakiej formie? Po prostu kupujcie, bo nie wie, co może nadejść.
We wtorkowe popołudnie odbyło się znamienne dla polskiego internetu wydarzenie, ponieważ do naszego kraju zawitał jeden z najpopularniejszych youtuberów i streamerów na świecie, IShowSpeed, który w ramach swego rodzaju serii, w której odwiedza różne państwa i realizuje tam transmisję in real life, tym razem zdecydował się wybrać do Polski i zrobić streama na ulicach Warszawy. W tym newsie przytoczymy przebieg tego jakże szalonego i niecodziennego zdarzenia ze względu przede wszystkim
Mega szalone. No, dojebane wydarzenie, co?
Nie milknął echa kolejnej bardzo głośnej afery z udziałem rodziny Murańskich. Przypomnijmy, że w ostatnich dniach na łamach przeglądu sportowego Onet ukazał się obszerny artykuł oraz wywiad z Jackiem Murańskim, który niejako w odpowiedzi na coraz odważniejszą aktywność w social mediach byłej partnerki jego zmarłego syna, która zaczyna sugerować, że kulisy feralnej śmierci Mateusza są nieco inne od tych przedstawianych przez małżeństwo Murańskich, postanowił wyciągnąć na światło dzienne informacje, jakoby kobieta miała proponować mu rodzicielstwo i chciała nosić w brzuchu poczęte przez niego dziecko.
Otóż Karolina złożyła mi propozycję, aby zająć miejsce mojej żony. Dokładnie pięć dni po odejściu Mateusza zaproponowała mi wspólne rodzicielstwo, jakkolwiek by to absurdalnie. Ja wiem, że patrzyłby pan na mnie jak na wariata w tej chwili, a to jest sam ten list pisany ręką Karoliny Wolskiej, w którym to liście proponuje mi, jak to nazywa, pamiątkę po Mateuszu w postaci wspólnego dziecka.
Mamy w
Ja tego nie rozumiem, jakim, jakim cudem, kurwa... A, dziwne to jest wszystko.
Z grubsza
Dobra, chuj to nie. Co się fajnego dzisiaj, stary, wydarzyło w internecie? Stypa, nie? Stara redakcja.
Witamy w Twitchowych wiadomościach. Jest to odcinek specjalny redakcji, gdyż bardzo często padają pytania, dlaczego tak dużo smażymy Artura Rybson-Lol Gębicza.
Nic się nie dzieje, nie?
I dziś nadszedł czas rozliczeń. Przerywamy milczenie. Chcemy wam w nim pokazać, jakim człowiekiem
A czemu w sumie tak, tak nie lubią tego Gębicza?
tak naprawdę
Nie da się tego oglądać, bez bek.
Wiele spraw prowadziłem, jeśli chodzi o wypadki komunikacyjne, gdzie rodziny traciły bliskich, ale tutaj skala tej tragedii była ogromna. Rodzina czekała na swoich bliskich wracających nad morza. Bezpośrednio po zdarzeniu oni, do nich nie docierało to, co się stało. Martyna miała wrócić do pracy, Patryk miał wrócić do swoich zajęć, a Oliwier to to było przedszkole, szkoła, tak? Bo to już był wrzesień.
trzysta trzydziesty ósmy kilometr autostrady A jeden w kierunku Katowic. A więc to stało się tutaj. Kierowane przez trzydziestodwuletniego Sebastiana M. sportowe B M W szesnastego września w sobotni wieczór, pędząc lewym pasem, zahacza o tył o niebo wolniej jadącej Kii.
Okej.
Uderzone niczym kula bilardowa auto odbija się od barierek, staje w płomieniach, a wracająca nim trzyosobowa rodzina ginie straszną śmiercią.
A tu się bak jakoś rozszczelnił, że ten, że w taki sposób, że, że do takiego wybuchu doszło.
Jakie były okoliczności jednego
Kurwa, sportowe B M W? To jest B M W osiemset pięćdziesiąt i to jest taka limuzyna sportowa, bym powiedział, to jest, nie?
z najbardziej potwornych wypadków ostatnich lat?
W aucie zginęła trzyosobowa rodzina z Myszkowa koło Częstochowy. czterdziestoletni Patryk zajmował się handlem w internecie, a nowy rodzinny samochód odebrał ledwie pięć miesięcy wcześniej. Trzydziestosiedmioletnia Martyna prowadziła gabinet kosmetologiczny. Po pięcioletnim Oliwierze, który na drugi dzień miał wrócić do przedszkola, zostały na miejscu wypadku porozrzucane zabawki.
Strażacy pojawili się po około dwunastu minutach. Niestety e, samochód Kia cały był objęty pożarem. Wszystkie plastikowe elementy we wnętrzu pojazdu zostały praktycznie stopione i wypalone. Niestety po ugaszeniu tego pożaru e, ujawnili trzy ciała znajdujące się wewnątrz tego wraku.
A nie było tam jakby możliwości, żeby się wypieli, jakoś wybiegli z tego samolotu. Czy jakby ja nie mówię, że mnie ktoś nic nie, nie zrozumiał, ale oni byli po, po uderzeniu już byli nieprzytomni czy coś, czy po prostu tam krótka akcja była. Nie wiem, spalić się żywcem, nie wiem, czy jest stary coś dramatyczniejszego. Od razu w płomieniach byli, brak zimnej krwi. Masakra, nie?
W drugim samochodzie podróżowało trzech mężczyzn. Im udzielono kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Warte około miliona złotych, niezwykle szybko
Nie, stary, nie jest warty, kurwa, milion złotych ten samochód. Ja, ja rozumiem, że na potrzeby, na potrzeby działania na, działania na wyobraźnię ludziom, żeby to było, że bogaty i coś tam, kurwa, zniszczył rodzinę i tak dalej, to jest, no. Ale nie, stary, nie jest warty ten samochód. Bliżej mu nawet do pół miliona, stary.
I dodatkowo wzmocnione tuningiem sportowe B M W prowadził trzydziestodwuletni Sebastian M. Szef własnej firmy pochodzący z bardzo zamożnej łódzkiej
Ale M osiem też nie kosztuje milion złotych. To, że katalogi na tyle są, to nie znam nikogo, kto powie, że już fuck by za to zapłacił, bo po prostu się nie da.
rodziny. Pasażerami było dwóch młodych
A zobaczcie jedną rzecz, nie? Bo tamten samochód jakby stanął w płomieniach, kurwa, doszczętnie zniszczony, nie? A to myślę, kurwa, że na niejednym, na niejednym warsztacie do dwóch miesięcy by to, kurwa, na nogi postawili, nie? A jak części by były, to jeszcze szybciej. Masakra. Przy takim wypadku, jak te, jak, jakby ten pojazd porusza się z dużą prędkością, a ten z małą, to chyba siła i tak jest rażenia taka sama, nie? Co innego jest wbicie w barierkę, co innego pojechanie, no, no ale jednak coś go ustabilizowało, nie? Akurat kwestia pecha w dużej mierze, że akurat tak trafili, że w bak rozjebało. Nie wiem, czy można mówić o pechu, jeśli mu zarzucają, że trzysta na godzinę jechał. Ja jeździłem, ja jechałem parę razy w życiu samochodem trzysta kilometrów na godzinę. Nigdy nie działo się to w nocy i nigdy się to nie działo. W sumie nielegalnie też się to nie działo, bo to w Niemczech było. Ale droga kurwa na, na przelot była pusta. Nadal nie uważam, że to było jakieś super mądre, ja sobie chciałem pojechać, no najwyżej sam bym zdechł, nie? Raz też jechałem z Williamem i Sagatą, ale to whatever. Wiesz, jaki kap ma ta K P M K, to jest dwieście siedemdziesiąt? Nie, bo ponoć ten samochód był stuningowany. Ogólnie osiemset pięćdziesiąt i jedzie dwieście sześćdziesiąt na godzinę maksymalnie. Ale z racji tego, że ona ma zbliżone parametry do M osiem, to po lekkim tuningu może jechać spokojnie trzysta na godzinę.
Bonus J D G przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
mężczyzn, znajomych kierowcy, adwokat i przedsiębiorca.
Na miejscu wypadku pojawiają się świadkowie, którzy twierdzą, że niedługo wcześniej ich również wyprzedzało pędzące B M W. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że jeszcze tutaj, na miejscu wypadku, policjanci przesłuchali Sebastiana M. w charakterze świadka. Mężczyzna powiedział, że to Kia zajechała mu drogę i to wystarczyło, by po zrobieniu standardowego testu alkomatem i na obecność podstawowych narkotyków policjanci puścili go wolno.
W którym momencie tu jest coś o rodzinie i czy on wróci do domu? On, on już dawno przeszedł operację wyglądu i ma lewe papiery. Mogę się założyć o stówę. No i kurwa i wszystko, nie? Po chuj nam jakiś C B S, jeśli kurwa mamy tych. Jeśli mamy ludzi na YouTubie. No jest tutaj normalnie, tak?
All right, okay. That's rap. Chat, this stream might be the shortest. Get back! Back! Get back! We gotta figure out. Let me experience normal. I just go out. Get back! Get, get back! G G, cancel this, bro. Stream is too
Gdzie, i co niby, i co, i co?
in, bro. No, this dude just fucking broke it, bro.
Okay, bye.
Bye. All right, chat. W police officer, bro. All right. Now my name is. Give me my phone. Right there. I gotta stand for a little bit longer, for like five.
Kurwa, ale ci ludzie to zwierzęta są.
All right, go.
Biegają za typem, kurwa, zna-, znanym z tego, że kurwa szczeka na ludzi, nie?
Trying to donut it.
No rzeczywiście, mega drift.
Czy to jest miejsce do takich rzeczy? Nie, jest zgłoszone, a kurwa też mieszkam.
Good morning from the top of Mount Everest.
Dlaczego piłkarze boją się jeść z Cristiano Ronaldo? Kolega Ronaldo z Manchesteru United, Patrice Evra, powiedział, że jeśli Ronaldo zaprosi was na obiad, to lepiej nie idźcie. Ronaldo po treningu w United zaprosił mnie na obiad do swojego domu. Na stole leżała tylko sałatka, zwykły biały kurczak, nie było nawet soku, tylko woda. Zjedliśmy obiad, a Cristiano mówi do mnie: chodź zrobimy sobie trening. Jeśli Ronaldo zaprosi was kiedyś na obiad do swojego domu, to polecam wam odmówić. Ten gość ma obsesję na punkcie treningu, a czy wy chcielibyście zjeść obiad z Ronaldo?
Kurwa, mógłbym nawet sałatkę z nim zjeść.
What's this?
This is a Lamborghini Veneno Roadster, a full carbon body. It's only one in the world. Totally, there are nine pieces in the world, the Lamborghini Veneno Roadster, but this one, because it's made out of full carbon, One of one.
One of one.
This one costs you forty-five million dirhams.
Interior, exterior, body, every single thing about this car is all carbon fiber.
Ile to jest pieniędzy po polsku?
Wherever you can see, it's carbon. Engine, of course, it's in the back. It's Lamborghini, and it also carries the iconic V twelve, six point five liter V twelve, similar to the Aventadors. But, uh, As you know, the Italian flag.
Which flag is this flag? The Italian flag, mamma mia.
<laughs> Mamma mia. This is a powerful beast, around seven hundred fifty horsepower. Came back in two thousand fourteen, had the capacity of the Aventador back then. All the carbon fiber, paddle shift and everything, the iconic Italian flag switches.
jedenaście milionów euro? To chyba nie za, nie za dużo jak na to, że to jest tylko jeden taki, nie?
zero to hundred kilometers per hour in?
MrBeast wyprzedził kanał T-Series pierwszego czerwca i stał się najpopularniejszym kanałem na świecie. Jednak na jak długo uda mu się utrzymać pozycję lidera? W dwa tysiące dziewiętnastym roku miała miejsce największa w historii rywalizacja na YouTubie pomiędzy PewDiePie'em oraz T-Series. Społeczność YouTube'a nie chciała dopuścić do tego, by liderem na całym świecie został kanał, który został prowadzony przez firmę. Do akcji Subscribe to PewDiePie dołączył w tamtym momencie sam MrBeast, wykupując ogromną ilość billboardów w swoim mieście. Swoją drogą w tamtym momencie MrBeast miał poniżej dwudziestu milionów subskrypcji. Tym razem przy rywalizacji MrBeasta i T-Series społeczność zareagowała bardzo podobnie. Nie chcąc, by duża firma zajęła pierwsze miejsce w rankingu, masowo zaczęli subskrybować MrBeasta, który w dniu pierwszego czerwca pobił swój własny rekord największej liczby nowych subskrypcji w ciągu jednego dnia, bo aż dwa miliony. I na ten moment jego przyrost subskrypcji jest tak ogromny, że raczej długo jego pozycja lidera się nie zmieni.
Pojebane, nie?
Dlaczego Cristiano Ronaldo nosi koszulki z długim rękawem? Ronaldo nosił długi rękaw w Sportingu, Manchesterze United, Realu Madryt, Juventusie, a teraz w Al Nassr i również w reprezentacji Portugalii, nawet kiedy podczas meczów jest gorąco. Ale dlaczego? Koszulki z długim rękawem uciskają mięśnie, co pomaga zwiększyć przepływ krwi i poprawić regenerację. Zapewniają także lepszą ochronę ramion, zapobiegając drobnym uszkodzeniom podczas kontaktów z przeciwnikiem. A wy co wolicie, długie czy
Co to jest za pierdolenie, stary?
Kupiłam takie opakowanie, żeby zrobić domowe lody.
Tak, zrób mi loda, y, tego w domu, no.
Uwaga, dzisiaj będzie burza. Nie ma. Uwaga, dzisiaj będzie burza. Znowu nie ma. Uwaga, dzisiaj będzie burza jak sam skurwysyn. Nie no, jaja to są. Uwaga, dzisiaj będzie burza stulecia. Zamknij okna i starego w piwnicy. Kurwa mać, stary w piwnicy, a słońce świeci. Uwaga, dzisiaj w nocy przez Polskę przejdzie ogniste tornado. Ja pierdolę. Uwaga, dzisiaj obca cywilizacja zaatakuje ziemię. Zamknij okna. Zatkaj już mordę, kurwa. Uwaga, dzisiaj potwór z Loch Ness wychodzi z Wisły, czyli potwór z Wisły. Proszę nie zbliżać się do rzeki. To wszystko to jest wina Tuska, jak chuj.
Ty, a jakbym ci zajebał kopa, to byś wstał? Też ty kurwa nogi nie podniesiesz. Ciekawe, kto by ci pomógł. On. Ała! Na tobie co? Serce mnie zakuło. No i co? Ty, jak oddycham, to jest gorzej. Ja pierdolę, to jest normalne. Kurwa, ja umieram. Kurwa debil. Czemu mnie kuje serce? No to zaczynamy. O kurwa. Kurwa, mam zawał. Boże, zamknij ryj. Kurwa, ja mam sześćdziesiąt lat. Ty jesteś kurwa głupi? Jakie najlepsze drewno na trumnę? Okej, jesteś. A teraz co robisz? No spadek piszę. Ty mi dwa miesiące dychę wisisz. No właśnie kurwa wiem. To ja ci może skarpetki oddam. Stoi? No nie pierdol, że nie chcesz. Ty, czekaj. Jednak przeszło. Czemu ja się z tobą zadaję?
Dlaczego nie masz pary?
Czarny jestem.
Ja pierdolę.
Dawidzie, czy fanki składają ci już różne niemoralne propozycje teraz, kiedy jesteś sławny?
Co
Najwyżej gdzie się podpisałem, to na przedłokciu.
Ja już skończyłem. A tobie jak idzie?
Lewa noga.
Ronaldo.
Szymański.
Prawa noga.
Ronaldo.
Moder.
Szybkość.
Ronaldo.
Zalewski?
Siła fizyczna.
Ronaldo.
Obecna kadra?
Mhm.
Salamon.
Elegancja boiskowa.
Ronaldo.
Moder.
Precyzja, technika.
Ronaldo.
Zieliński?
I serce do walki.
Puchar.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, eight, three, four, five, six, seven, eight, four, five, six, seven, eight, five, six, seven, eight, six, seven, eight, seven, eight, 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 seven, eight, six, seven, eight, five, six, seven, eight, four, five, six, seven, eight, three, four, five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Kurwa jest.
W końcu!
Ona jest zjebana?
Ile zarabiacie, ile dałybyście do koperty, idąc na wesele?
Ja pierdolę, kurwa. Ta chyba dużo, kurwa. Albo tata ją kurwa utrzymuje. Czy nie na rękach, bo to kurwa raczej nie ma tak silnych ludzi, ale tak finansowo.
Zarabiam mało, a dałabym jeszcze mniej.
Nie zarabiam nic. Dałabym tyle, ile mam, <laughs> czyli nic.
Nie no, e, dałybyśmy tak naprawdę, ja osobiście dałabym około pięciu stów, dokładnie.
Pięciu stów. Tak, pięciu stów, tak, tak, tak.
No, też tak myślę.
Dzień po odejściu Mateusza, dziewiątego lutego dwudziestego trzeciego roku,
Ja nie pamiętam, taki, taki nawet ciekawy dzień to był w moim życiu, bo grałem w Harry'ego Pottera, bo wyszedł ten, Dziedzictwo Hogwartu. Jakoś w tamtym okresie pamiętam, że grałem cały dzień. Byłem sam w domu, jakby pamiętam stary, bo kurwa dzwonił do mnie telefon, o widziałeś, widziałeś, ja mówię kurwa chłopie, ja do Slytherinu dochodzę, daj mi spokój.
przez pocztę Mateusza zostało przejęte konto przez Karolinę Wolską. Zmieniła znane mi hasła, loginy, o czym ja nie miałem świadomości, bo tak jak powiedziałem, przez półtora roku i nigdy bym tego konta nie ruszał. Panie redaktorze, dziewiątego lutego to jest dzień, kiedy my byliśmy pierwszy raz z nią w prosektorium. Nad ciałem Mateusza płakaliśmy wspólnie. To jest coś niewyobrażalnego. I w tym momencie pomyślałem sobie, aha, Karolinko, to ty, chcąc mieć ze mną dziecko, jak to nazwałaś, pamiątkę po Mateuszu, to ty wcale nie działałaś w szoku.
Co kurwa? Co kurwa?
Tylko ta informacja z dwudziestego dziewiątego maja dwudziestego czwartego roku, półtorej roku po tym, jak zapoznałem się z treścią tego listu do mnie od niej, uświadomiła
Poczekajcie, to dziewczyna Mateusza Murańskiego chciała mieć dziecko z Jackiem Murańskim, ale kiedy kurwa? Jakby, że teraz? Czy kie- kiedy kurwa? Ja nie rozumiem, o co chodzi. On tak twierdzi. A, narzeczona Mateusza po jego śmierci chciała mieć dziecko z Jacą. A to jest prawda, czy kurwa o co tu chodzi? Bo to jest taka... To brzmi trochę stary jak tiktokowa sensacja, nie? Po śmierci jako pamiątkę po Mateuszu, z tego co czytałem. A jak możesz, kurwa, dziecko na pamiątkę? Jak ty chcesz, może... Co kurwa? Jak ty chcesz kurwa sobie zrobić dziecko na pamiątkę? Na pamiątkę to się kurwa magnesy kurwa kupuje w Międzyzdrojach. Wychodzą chore kulisy odejścia Mateusza Murańskiego. Mat wczoraj mi powiedział, że jeżeli mama nie będzie mogła zajść w ciążę, zróbcie zapłodnienie in vitro przez tatę i pamiętaj, to część mnie. To będzie nasze dziecko. Wiem, jak ty i mama bardzo chciała. Mateusz Murański, Karolina Wolska. On powiedział, że jak nie będzie mogła zajść w ciążę, zróbcie zapłodnienie in vitro przez tatę i pamiętaj, to część mnie. Jacek Murański w rozmowie z Onetem mówi, że Karolina złożyła mu propozycję, by zająć miejsce jego żony. Cztery dni po odejściu Mateusza Murańskiego miała zaproponować mu wspólne rodzicielstwo. Onet opublikował nowe fakty w sprawie odejścia Mateusza Murańskiego. A o chuj tu chodzi z kancelarią notarialną? Czemu to jest na tego tle? Zapis listu zabezpieczonego notarialnie. Co, co, co kurwa? Podpis Mateusza dwunastego, a zmarł ósmego czy dziewiątego. No to chyba w ogóle ta sama osoba to pisała, bo taki sam charakter. Ja, nie, ja kurwa nie rozumiem, to dla mnie jakby... Co kurwa? Jakby świętej pamięci Mateusz Murański odszedł tam na początku lutego, tak? A parę dni później podpisał list, w którym ta dziewczyna niby z nim rozmawiała wczoraj. On nie żył cztery dni, ale wczoraj z nim rozmawiała i ten list został notarialnie zabezpieczony. Jakby o kurwa o chuj tu chodzi, ty. To, to, to trochę creepy kurwa brzmi, nie? A o co on ją oskarża? Dobra, nie wiem już stary.
Mogę o tym lecieć, a o Poli słyszeli już wszyscy na świecie. Moja była pracuje na kamerkach dla floty, więc z twoją starą się znają z roboty. Yo, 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 yo.
A wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Ja z byłą mogę zerwać, on z matką niekoniecznie.
Imię męskie na literę O.
Oktawian. Oliwier. Oliwier. Chyba Oliwier. Ja postawię na Oliwię, imię żeńskie.
Imię męskie na literę O.
Oktawian.
To jest kurwa asertywność, stary.
Przepraszam. Ba- bardzo ładny, mogę pogłaskać? Przepraszam.
To jest pojebane, ale wyglądasz jak moja nauczycielka hiszpańskiego, tylko lekko brzydsza. Aha, dzięki.
Kurwa, to rzeczywiście musiała być paskudna. Kurwa, przepraszam cię, Nawcia, pojebało mi się coś. Źle pomyślałem w ogóle ten. Ja pierdolę. I chuj w to. Chuja mi zrobisz.